Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry Armored Warfare i dzisiaj omówiłem sobie jedną z nagród za drogę bitewną, pojazd dziewiątego poziomu, działo samobieżne dwa S dziewiętnaście M S T A S, pojazd radziecki, rosyjski. Dlaczego radziecki, rosyjski? Dlatego, że ten pojazd powstawał, prototypy tego pojazdu powstawały w latach osiemdziesiątych, produkcja ruszyła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Jest ona kontynuowana do teraz. Jest to działo wykorzystywane przez armię rosyjską. Jest to pojazd naprawdę potężnie uzbrojony. Była to odpowiedź na pojazdy, które pojawiły się na zachodzie, które dysponowały naprawdę potężnym uzbrojeniem. Tutaj wykorzystywana jest haubnica armata dwa A sześćdziesiąt cztery L czterdzieści kalibru stu pięćdziesięciu dwóch milimetrów. To jest naprawdę potężna broń. Jeśli chodzi o pociski, które może wystrzeliwać, to są przede wszystkim pociski odłamkowo-burzące. Standardowy pocisk ma zasięg dwudziestu czterech kilometrów z gazogeneratorem, który zwiększa zasięg to dwadzieścia dziewięć kilometrów. Ponadto ten pojazd może wystrzeliwać również granaty kasetowe oraz pocisk trzydzieści F trzydzieści dziewięć Krasnopol. To jest pocisk naprowadzany na cel podświetlony laserem. W grze Armored Warfare aż takich cudów nie mamy. Mamy dwa typy pocisków odłamkowo-burzących plus pomoc. I pierwszy pocisk odłamkowo-burzący i drugi pocisk odłamkowo-burzący mają taką samą penetrację i takie same obrażenia. Penetracja to pięćdziesiąt milimetrów, obrażenia tysiąc dwieście w przypadku penetracji, penetracja częściowa osiemset, natomiast obrażenia brak penetracji dwieście osiemdziesiąt. Więc czym się one różnią, jeśli obrażenia są takie same? Otóż różnią się prędkością. Ten pocisk nadaje się do ostrzeliwania celów znajdujących się za zasłoną. On ma wysoką trajektorię lotu i lepiej nadaje się do ostrzeliwania celów, które są ukryte za jakimiś wzgórzami, za jakimiś osłonami. Wtedy dużo łatwiej jest trafić w ten cel i najlepiej jeszcze jakby ten pojazd był nieruchomy. Wtedy po prostu jest to idealny cel dla tego pocisku. Jeśli natomiast pojazd się porusza, ale nie jest za zasłoną, to dużo lepiej sprawdzi się ten pocisk, dlatego że ma większą prędkość, sześćset metrów na sekundę, jego tor lotu jest bardziej płaski, ale dużo łatwiej jest trafić przeciwnika, który się porusza. Dodatkowo dysponujemy pomocą, możemy postawić zasłonę dymną, która będzie miała zasięg dwudziestu metrów i również możemy wystrzeliwać pociski W P, czyli pociski z białym fosforem, które zadają obrażenia na, na obszarze piętnastu metrów i również zmniejszają współczynnik kamuflażu wszystkich pojazdów w zasięgu tego obszaru działania do zera, czyli bardzo łatwo jest wykryć te pojazdy, więc to jest naprawdę pomoc dla naszej drużyny duża. Oczywiście jeszcze dysponujemy karabinem maszynowym, który tutaj jest bezużyteczny, bo nie można wrzucić do niego amunicji, a nie będę Zmniejszał liczbę pocisków po to, żeby mieć karabin maszynowy, który jest wielokrotnie bezużyteczny, bo mamy grać na większy dystans. Z racji tego, że dysponujemy bardzo małym pancerzem, kadłub to zaledwie dwadzieścia pięć milimetrów, wieża to pięćdziesiąt milimetrów, no ten pojazd został stworzony do zwalczania celów typu umocnienia, bunkry, tego typu rzeczy. Oczywiście jeśli byłaby potrzeba ostrzelania celu, który jest opancerzony, to jak najbardziej ten pojazd może się sprawdzić. Trzeba tutaj zaznaczyć, że ten pojazd posiada dość dużą penetrację, jeśli chodzi o odłamki, bo penetracja odłamki to dwieście trzydzieści osiem milimetrów. Jeśli chodzi o mobilność, to jest naprawdę spoko, potrafimy rozpędzić się do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Pojazd jest naprawdę ciekawy, naprawdę pomocny na polu bitwy. Z racji na potężne uzbrojenie, no to stanowimy dość duże zagrożenie, zwłaszcza dla pojazdów lekko opancerzonych. Zasięg rozrzutu tych odłamków jest naprawdę spory, więc bez większego problemu jesteśmy w stanie, nawet nie trafiając konkretnie w pojazd, zadać mu obrażenia, a nawet niekiedy to jest skuteczniejsze. Warto, jeśli jest taka możliwość i stoimy dość blisko pojazdu wroga, no to strzelić pod pojazd. Wtedy to ma dość ciekawy efekt. Próbowałem tego, jak najbardziej się sprawdza, jednak raczej zalecam grać na duże dystanse, dlatego że z niedużych dystansów no to będziemy dość łatwym celem, ten pojazd jest olbrzymi, no ale on ma walczyć właśnie na dystans, a nie na krótki dystans, bo wtedy się sprawdza nieco, nieco słabiej, jednak mi się wydaje, że tak za każdym razem potrafi być naprawdę groźny, zresztą zaraz postaram się pokazać to w bitwie. Jesteśmy już w bitwie, jak nie ciężko zauważyć, ten pojazd jest naprawdę spory. Nie jest wcale mniejszy od innych pojazdów, a wręcz bym powiedział większy. Jest na pewno bardzo dobrym celem, a bardzo dobrym celem na pewno jest wieża tego pojazdu. Jeśli chodzi o czas ładowania pocisków, no to on jest naprawdę krótki, naprawdę szybko ładujemy te pociski. Można byłoby się spodziewać, że na wysokich poziomach czas ładowania pocisku będzie trwał całkiem, całkiem sporo. A tu nie, tutaj mamy bardzo krótki czas ładowania, ponadto możemy bardzo szybko wymienić pociski, nie ma z tym większego problemu, my jakby nie przeładowujemy pocisku z jednego typu na drugi, tylko błyskawicznie podmieniamy na przykład pierwszy typ pocisku na drugi, kiedy jest potrzeba na przykład ostrzelania celu ruchomego. To bardzo usprawnia rozgrywkę, bardzo ułatwia rozgrywkę, dlatego że możemy tymi pociskami wygodnie operować. Jeśli chodzi o ładowanie pocisków specjalnych, czyli pomocy, no to one ładują się dość długo, ale też nie musimy ich tak często używać, więc naprawdę jak najbardziej takie rozwiązanie się sprawdza. Jeśli chodzi o mobilność i możliwości przemieszczania się tego pojazdu, to jest naprawdę dobrze. Ten pojazd nie zostanie w tyle. Jak widzicie, ta armata jest naprawdę potężna, ta lufa jest naprawdę długa i to zapewnia naprawdę świetne możliwości ostrzeliwania wroga.
Ponadto jak najbardziej dysponujemy dużą siłą ognia i dużymi możliwościami wsparcia naszych sojuszników. I to właściwie mi się wydaje jest najważniejsza cecha arty w grze Armored Warfare. Działa samobieżne mają wspierać e, swoich sojuszników, mają pomóc im zniszczyć wroga. I nie chodzi tu tylko o możliwość na przykład podświetlenia przeciwnika za pomocą fosforu, czy na przykład ukrycia sojusznika za zasłoną dymną, ale również na przykład uszkadzanie gąsienic, uszkadzanie modułów pojazdów. Jak najbardziej w tej roli artyleria sprawdza się bardzo, bardzo dobrze. Są to pojazdy dość specyficzne, dość yy, takie nietypowe w grze Armored Warfare, ale jednak jak najbardziej wprowadzenie nawet artylerii premium, bo to jest w sumie artyleria premium, bardziej artyleria specjalna bym powiedział, no może wydawać się dość dziwne, zwłaszcza to jest nawet dziewiąty poziom, więc część graczy World of Tanks może to nieco dziwić, nieco zaskakiwać, a nawet może przerażać, dlatego że w World of Tanks ta artyleria potrafi być naprawdę, naprawdę okropna w niektórych sytuacjach. Zresztą na przykład dysponuje World of Tanks artyleriami premium, które są bardzo, bardzo dobre, a nawet niekiedy bym powiedział za dobre. Ponadto zarzuca się artylerii w World of Tanks to, że jest ona bierna na polu bitwy, że stoi w jednym miejscu i strzela. Ustawienie się dobre na polu bitwy również ma duże znaczenie, mi się wydaje, i to wcale niekiedy nie jest takie proste. Jeśli jednak ktoś porówna artę w Armored Warfare i w World of Tanks, to bez problemu stwierdzi, że w World of Tanks jest ona niesamowicie bierna, natomiast w Armored Warfare ona potrafi być niesamowicie aktywna, nawet y, działać w tej, można powiedzieć, pierwszej nawet linii, tuż za nią. I do tego ona się nadaje, ona ma do tego możliwości i mi się wydaje, że tutaj leży też problem World of Tanks, czyli sprowadzenie arty de facto do bardzo takiej statycznej klasy pojazdu, która nie może zbytnio poruszać się po polu bitwy, bo nie będzie w stanie w odpowiednim momencie zareagować. I mi się wydaje, że te zmiany, które nadchodzą w World of Tanks, one tego problemu nie do końca rozwiążą, bo one de facto ułatwiają reagowanie na ataki arty, bo przeglądałem już te informacje, które się pojawiły, tylko one są bardzo takie, bym powiedział, wątpliwe w niektórych momentach i powiedziałbym, że to są technologie wręcz żywcem wyjęte z najnowszego pola bitwy, a na dodatek trzeba tutaj zaznaczyć, że w Armored Warfare one by wystąpiły gdzieś na poziomie dziewiątym, dziesiątym, czyli informacja o tym, kto do nas celuje, mniej więcej gdzie się on może znajdować, czyli ta kwestia wykrywania na przykład faktu, że zostaliśmy podświetleni wiązką lasera, no to są <laughs> bardzo nowoczesne technologie i one nawet chyba na taką dużą skalę w Armored Warfare nie występują, są testowane różne, różne ciekawe rozwiązania. Przecież w Armored Warfare dostajemy informację na przykład, że leci w naszą stronę pocisk kierowany, mamy systemy ochrony aktywnej i tak dalej, i tak dalej. Nawet mamy pojazdy, które są wyposażone w sztuczną inteligencję ułatwiającą celowanie, więc Te nowoczesne technologie w Armored Warfare mogą występować, one tutaj się sprawdzą, jednak w World of Tanks to moim zdaniem jest troszeczkę w złą stronę pokierowane. Ta arta nie stanie się mniej, mi się wydaje, uciążliwa, będziemy tylko mieli znaczniki, że ta arta akurat sobie nas obrała na cel. Ktoś powie, no ułatwi to nam rozgrywkę i pewnie w jakimś stopniu ułatwi. Ja bym jednak, mi się wydaje, poszedł bardziej w to, żeby tą artę zaktywizować, żeby ona przybrała taką formę jak w Armored Warfare. Ja wiem, że World of Tanks nie posiada trybu kooperacyjnego, jednak być może taka aktywizacja arty, umożliwienie jej działania nieco bardziej aktywnie w bitwie, nie sprowadzenie rozgrywki do stania w jednym miejscu i celowania, sprawiłoby, że ona byłaby odbierana nieco lepiej. Mi się wydaje, że naprawdę takie rozwiązanie byłoby dużo, dużo lepsze. Wizerunek arty by się poprawił, a takie rozwiązanie, które ma być wprowadzone, w, jeśli byłoby wprowadzone w takiej formie, to no, byłoby troszeczkę, mi się wydaje, dziwne. W ogóle nie pasowałoby do charakterystyki pojazdów, którymi się przemieszczamy. To są pojazdy okresu e, około drugiej wojny światowej i ja wiem, że to nie jest gra, która w stu procentach trzyma się reali historycznych, ale no, jeśli chce coś sobą prezentować World of Tanks, to musi mieć jakiś ten klimat, a tutaj mamy wręcz system, który mógłby funkcjonować, ale w Armored Warfare. Zresztą w Armored Warfare nie mamy ostrzegania przed każdym pociskiem. To nie jest tak, że każdy pocisk, który leci w naszą stronę, jest uwzględniany i nam pokazuje gra, o, ten pocisk leci w waszą stronę, musicie się go obawiać. Nie, tylko konkretne typy pocisków są uwzględniane, te, które mogą być najgroźniejsze. Ponadto arta pełni różne zadania na tym polu bitwy. W Armored Warfare, w World of Tanks, gdyby te arty posiadały na przykład pociski dymne, jakieś pociski właśnie z białym fosforem, to mogłoby być coś naprawdę ciekawego, co by zmieniło rozgrywkę artą, na przykład jeszcze usprawnienie, że można bardzo szybko się przełączyć między typami pocisków, co ma być zresztą wprowadzone i to uważam za całkiem dość dobre rozwiązanie, jednak to, jakie te pociski mają być, to bym się nie do końca tutaj ku temu przychylał. Mi się wydaje, że zastosowanie różnych typów pocisków, które mają różne właściwości balistyczne, to by było lepsze, tak jak na przykład w przypadku tego pojazdu M S T A S. Pociski z różnymi prędkościami sprawiają, że rozgrywka jest dużo bardziej satysfakcjonująca, łatwiej nam jest się dopasować do sytuacji na polu bitwy. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co myślicie o tym wszystkim, o tym pojeździe M S T A S. Jak Wam się ten pojazd podoba? Czy zdobyliście go w drodze bitewnej? Jak Waszym zdaniem się spisuje? Co myślicie o zmianach w arcie w World of Tanks? Czy uważacie je za pozytywne, czy może jednak raczej nie bardzo? Z mojej strony to tyle. Jeśli film Wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla Was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!